Rozdział 7. Patrząc pod światło. Drzwi otworzyły się z łoskotem. Jesteś! Ucieszył się Q, zapalając światło pomimo środka dnia. Musisz przestać tak robić, jeśli nie chcesz mnie zabić, powiedziałam z ręką na sercu. Dziś nie mam makijażu. Uuu, muszę to zobaczyć. Zsunęłam się z materacy. Chodź do światła. Podszedł pod lampę wiszącą na środku pomieszczenia. Spojrzałam pod światło, ale przez to, że był trochę wyższy, patrząc w dół na mnie, twarz miał w cieniu. Bez zastanowienia położyłam dłonie na jego twarzy, by ją przechylić w kierunku światła. Ty masz piegi! Krzyknęłam, patrząc pod światło. No, po mamie. Jest z Kalifornii. Co? To stąd ten akcent. Myślałam, że jesteś z Korei. Teraz jestem. Mieszkamy tam od 10 lat, od czasu jak dziadek zachorował. Przykro mi. To znaczy z powodu dziadka. Zmieszałam się. Dzięki. Masz brązowe oczy? Zdziwiłam się, gdy dotarł do mnie ten fakt. Noszę soczewki, żeby mieć jasne. Nie wiem, jak tego nie zauważyłam. Bo nie patrzysz na mnie, zaśmiał się. Unikałaś mnie wzrokiem na zapleczu przez cały koncert. Patrzę teraz, powiedziałam z uśmiechem. Masz naprawdę niesamowitą twarz. Te oczy i piegi. Przyglądałam się, jakby był okazem na wystawie. Jasnobrązowe plamki kumulowały mu się na nosie i policzkach, ale miał też kilka wokół oczu i ust. Cudne. Uśmiechnął się po same oczy. I jeszcze jak się tak uśmiechasz, tak prawdziwie jak teraz, a nie pod publikę, to jesteś piękny. Dodałam, uśmiechając się. Czemu je zakrywasz? Wzruszył ramionami. Wizerunek sceniczny. W sumie w makijażu wyglądasz chyba gorzej, powiedziałam mało uprzejmie, ale szczerze, ciągle się w niego wpatrując. Zarumieniłam się, orientując, co mówię. Przepraszam, nie chciałam, żeby to tak zabrzmiało. W jednej sekundzie patrzył na mnie tymi swoimi czarcimi oczami, a w drugiej już mnie całował. Sama nie wiem, jak to się stało, ale odwzajemniłam pocałunek, a gdy w końcu nasze usta się rozdzieliły, wypuściłam głośno powietrze. Ledwo byłam w stanie oddychać. Q patrzył na mnie z wyczekiwaniem. Spieprzyłem sprawę? Zaprzeczyłam tylko głową, nie będąc w stanie nic powiedzieć. Uśmiechnął się i tym razem to jego dłonie znalazły moją twarz. Całując mnie, wsunął palce w moje włosy. Puścił mnie dopiero, gdy piknął jego telefon. Odsunął się powoli, dotykając opuszkami moją twarz.
Muszę wracać, westchnął, spoglądając na ekran telefonu. Jedziemy zaraz do hotelu. Dziś tylko zajrzeliśmy sprawdzić uszkodzenia. Spojrzałam na niego zdziwiona. Ta wielka dekoracja podwieszana na scenie przewróciła się i pękła z boku. Sam chciał osobiście to zobaczyć. Ale mają to zmontować do koncertu. Podświetlenie działa, jak sam zatwierdził, to jest dobrze. Pokiwałam głową, bo nadal nie odzyskałam głosu. Po tym wszystkim, co się stało, rewelacja z dekoracją robiła na mnie <laughs> najmniejsze wrażenie. Będziesz tu jutro? Bądź, okej? Przytaknęłam. Uśmiechnął się i już miał wychodzić, ale jeszcze spojrzał na mnie i cofnął się. Nachylił się bardzo powoli, patrząc mi w oczy. A kiedy się uśmiechnęłam, pocałował mnie i ze słowami dobranoc, Anna, wyszedł. Stałam tam, przyciskając ręce do rozgrzanych policzków. Kręciło mi się w głowie. W myślach odtwarzałam w kółko każde słowo, które padło między nami. Każdy gest i każdy dotyk jego ust. W końcu jednak wróciłam do wspólnej sali. Po drodze trochę licząc, że jeszcze się miniemy. Niestety nie udało się. Podejrzewałam, że nie było już go dawno na stadionie, gdy ochłonęłam i zdecydowałam się wracać. Dziewczyny jeszcze siedziały w śpiworach, przeglądając ciekawostki w telefonach. O, jest córka marnotrawna, powiedziała Asia, widząc mnie. I dziś szybciej niż zwykle, dodała po chwili, przyglądając mi się badawczo. Wyglądasz jakoś inaczej? Padam na twarz i jest mi jakoś gorąco. Może się przeziębiłaś od chodzenia do tej twojej kanciapy, podsunęła Dorota. Może, odpowiedziałam wymijająco. Mam saszetkę do wrzątku na przeziębienie, jeśli chcesz, zaproponowała. Dzięki, to może jutro. Zobaczę, jak się będę czuła. Teraz chcę tylko zawinąć się w śpiwór. Nie chciałam ich martwić, ale nie mogłam się też przyznać. Ale chętnie posłucham, jakie macie ploteczki, wyszczerzyłam się. Zawsze coś miały, zwłaszcza Asia. Miała magiczną zdolność dowiadywania się wszystkich ciekawych informacji. Od czasu, jak Q przychodził do graciarni, mogłam na bieżąco go pytać i filtrować prawdę. Mam coś pikantnego, już mówiłam dziewczynom. Ułożyłam się wygodniej w śpiworze i nastawiłam uszu. Słuchaj tego. Chodzą ploty, że Q kogoś ma, co nie? Co? Wyrwało mi się piskliwie. Wcześniej to na necie fanki pisały, że on się spotyka z jedną dziewczyną z Asmet, bo w wywiadzie się na siebie spojrzeli, ale to wyssane z palca było. Zaschło mi w gardle i czekałam na więcej info. Przez sekundę przemknęło mi przez myśl, że ktoś nas widział, ale nie było to możliwe. Na Insta są różne teorie, ale dziewczyny od cateringu sprzedały newsy, że na 100% Q jest z Hanyunem ze swojego zespołu, powiedziała konspiracyjnym szeptem.
Jak wcześniej było mi gorąco, tak teraz czułam, jak krew odpływa mi z twarzy. E tam, kolejna plota, odezwała się Doti z nad ekranu telefonu. Ponoć dziewczyny zarzekały się, że to prawda. Ciągle siedzą oparci o siebie, kontynuowała. Oni wszyscy się ciągle nawet przytulają. Na necie jest milion filmików z wywiadów i z koncertów. W Korei to nic nadzwyczajnego, wtrąciła się Aga. To prawda, pomyślałam. Na tym, co sama nieraz oglądałam, było widać, że są bardzo zżyci. No nie wiem, mówię tylko, co opowiadały, kontynuowała. Dziś podobno cały lunch siedzieli blisko, a Hanyon ciągle kładł mu głowę na ramieniu. Po lunchu zostali sami i intensywnie rozmawiali bez pozostałych, co było dziwne, bo zwykle XTS przychodzą i wychodzą wszyscy razem. Podobno się wręcz pokłócili i Hugo ugłaskiwał. Ale czy to prawda, to nikt nie wie, bo rozmawiali podniesionymi głosami po koreańsku, więc mogło chodzić o cokolwiek. Spojrzała na mnie. Dobrze się czujesz? Jesteś strasznie blada. Zmartwiła się. Może jednak chcesz tą saszetkę? Nie, dzięki, powiedziałam słabo. Muszę się przespać. A drugi hit to ten osioł Witek uszkodził dziś to podświetlane podwieszenie sceny. Weź nie przypominaj, wywróciła oczami Aga. Aż specjalnie ściągali zespół, żeby zobaczyli zniszczenia, kontynuowała Asia. Na szczęście podobno nic poważnego. Nie wypłaciłby się do końca życia, gdyby XTS chcieli od niego odszkodowanie. Ale jak on to zrobił? Zapytałam, mimo że w głowie miałam pełno innych myśli. Przecież to wisi poza zasięgiem kogokolwiek. No właśnie przy obniżaniu do konserwacji. Nie zabezpieczył wajchy trzymającej stalową linę i ta się poluzowała. Dekoracja podobno uderzyła z impetem w scenę, kontynuowała Asia. Ale jak? Byście to widziały! Nawet w pomieszczeniu dziennikarskim było słychać huk. Wszyscy mówią tylko o tym, jaki on jest roztrzepany. Dobrze, że mnie tam wzięli do tej reżyserki, jestem z dala od niego, bo denerwuję się na samą myśl, co on ciągle odwala. Aga jako jedyna z nas była dziś w pobliżu sceny i widziała na żywo całe zajście. Takiej rozemocjonowanej jeszcze jej nie widziałam. Podchodziła bardzo poważnie do swoich obowiązków i nie mogła znieść, że ktoś kwestię bezpieczeństwa traktuje tak po macoszemu. O Witku, który pomagał przy scenie, krążyły już legendy. W większości były to jakieś drobne rzeczy, podkolorowane w opowieściach. Nikt się jednak nie spodziewał, że może dojść do większego wypadku.
Dobrze, że tam nikogo akurat pod nią nie było. No, ma koleś więcej szczęścia niż rozumu. Deski sceny wymienili prawie od ręki, ale do tej dekoracji musieli jakiegoś specjalistę od metaloplastyki ściągnąć spod Warszawy. Ciekawe, kto za to zapłaci. Facet podobno się ceni. Dziwisz się? Jak nikt inny tego nie może naprawić? To może sobie liczyć ile chce. Pewnie ubezpieczenie stadionu pokryje koszty albo jakieś inne. Dziewczyny gdybały jeszcze o ubezpieczeniu, a ja położyłam się w śpiworze i nie przeszkadzał mi dziś nawet gwar w sali. Moje myśli były głośniejsze i wcale nie krążyły wokół zniszczonej scenografii. Rano postanowiłam, że gdy tylko będę mieć okazję, zapytam Q wprost o plotki z Hanyunem. Dzień ciągnął mi się w nieskończoność. Raz tylko zobaczyłam ich idących korytarzem, zawieszonych jeden drugiemu na ramieniu. Ale byli daleko. Szli odwróceni do nas tyłem, a my nosiliśmy akurat kartony. Zresztą, co bym tak naprawdę zrobiła? Do graciarni przyszłam natychmiast po kolacji. Wiedziałam, że jest jeszcze za wcześnie, ale mimo to byłam zawiedziona, gdy weszłam, a pomieszczenie było puste. Miałam mnóstwo czasu na trawienie wszystkiego od nowa w mojej głowie. Myśli krążyły mi między rewelacjami Asi, a pocałunkami, które wymieniliśmy poprzedniego wieczoru. Przeglądałam filmiki z XTS na platformach, wrzucane przez fanki, ale też takie, które udostępniało ich oficjalne konto. Ich wspólne interakcje świadczyły o ogromnej zażyłości. Ja też wygłupiałam się ze znajomymi, ale chyba nikt mnie nigdy nie przytulał aż tak. Do tego Hanyun tak na niego patrzył. Coś musiało tam być. Q zjawił się w graciaku z tak wielkim uśmiechem na twarzy na mój widok, że gdy tylko mnie pocałował, zapomniałam o wszystkim. Leżeliśmy przytuleni na materacu i wszelkie myśli pełne obaw wyparowały mi z głowy. Chciałam tylko móc wydłużyć każdą spędzoną minutę razem. Masz niezwykły kolor oczu, powiedział, wpatrując się we mnie intensywnie. Zwróciłem na to uwagę już tamtego dnia, kiedy cię poznałem. Szaro-niebieski, jak jakaś 1/3 mojego kraju. Szaro-niebieski. Powtórzył powoli, a potem mnie pocałował. Musisz dać mi swój numer. Będziesz mi pisać, kiedy masz przerwę, okej? Wymieniliśmy telefony. Zapisałam go jako Piegus. Zaśmiał się z tego i zmienił w swoim telefonie z Ana na szaro-niebieski. Pierwszą wiadomość dostałam jeszcze tego samego wieczoru. Nie mogę przestać myśleć o tobie. Leżałam w śpiworze i gapiałam się na te kilka słów z 15 minut, szczerząc jak idiotka. Nie odpisałaś, powiedział, siadając na materacu następnego wieczoru. Wzruszyłam ramionami. Nie wiedziałam co.
Najpierw chciałam odpisać ja o tobie też, ale potem pomyślałam, że to strasznie głupie. Potem, że cokolwiek odpiszę, popsuje ten moment. A na koniec w mojej głowie zrodziła się myśl, że na pewno piszę tak do wielu dziewczyn. Mając tyle fanek, może w nich przebierać jak w rękawiczkach. Dlaczego ja miałabym być wyjątkowa? Nie chciałam przyznawać się do żadnej z tych myśli, jednak wyczytał wahanie z mojej twarzy. Zrobiłem coś nie tak? Zaprzeczyłam ruchem głowy. Jesteś idealny, to ja nie jestem. Jesteś wspaniała. Jego twarz zbliżyła się do mojej. Kiedy uniósł mój podbródek, żeby spojrzeć mi w oczy, nie było potrzeba więcej słów między nami. Siedzieliśmy razem w graciarni, kiedy tylko mógł. Graciarni, która stała się naszą. Spędzaliśmy czas rozmawiając, ale głównie całując się i przytulając. Mogę tu kiedyś przyprowadzić chłopaków? Ciągle pytają, gdzie znikam. No, to nie jest moje prywatne pomieszczenie, zaśmiałam się. Ja wręcz można powiedzieć, to tylko sprzątam. Poza tym mówiłam ci, że do 21 możesz robić tu co chcesz, potem ja tu rządzę. Wytknęłam mu język, a on natychmiast pochylił się i mnie pocałował. Wiesz, o co pytam. Chciałbym, żebyś ich poznała poza sceną. Uśmiechnęłam się, prawie unosiłam się nad ziemią. Chciał, żebym poznała bliskie mu osoby. Nie mogę się na ciebie napatrzeć. Promieniejesz tak, że bym cię zjadł. Jego ręce zaczęły błądzić pod moją bluzką. Przeszedł z całowania na moją szyję, obojczyk. Q, odsunęłam go. Nie prześpię się z tobą, znamy się raptem kilka tygodni. Mam nadzieję, że na to nie liczysz. Trochę liczę. Nic nie poradzę, że mam na ciebie ochotę, powiedział, uśmiechając się i robiąc tą swoją minę z językiem w kąciku ust. Nagle jednak spoważniał. Anna, nie chcę, żebyś myślała, że to wszystko nic dla mnie nie znaczy, bo jestem tu na krótko i niedługo wyjeżdżamy. Na samą wzmiankę, że wyjedzie i więcej go nie zobaczę, chciało mi się płakać. Odsuwałam tą myśl za każdym razem, gdy się pojawiła. Od początku wiedziałam, że cokolwiek to jest, nie będzie na zawsze. I love that I like you, but I don't wanna more. Not gonna be hurt. Zaśpiewałam cicho. Jaki kłamczuch! Jednak znasz nasze piosenki! Powiedział i zagryzł wargę z uśmiechem. Podszkoliłam się, wzruszyłam ramionami. Uwielbiam ten graciak. Uśmiechnął się i nachylił, żeby mnie pocałować.
Czas szybko mijał i w końcu znów musiał wracać do hotelu. Poszłam do dziewczyn, bo samej nie chciało mi się już siedzieć. Q sprawił, że miejsce to nabrało dla mnie innego znaczenia. Teraz nie mogłam znieść, gdy było tam pusto. Kiedy mieliśmy się spotkać, samotne minuty oczekiwania ciągnęły się w nieskończoność. Asia zaskakująco wróciła tak późno jak ja. Przesiedziała cały dzień z dziewczynami w sklepie z merczem i jak zawsze miała plotki do podzielenia się w naszym małym gronie. Sara była na koncercie. Która Sara? Ta ze sklepiku? No. Wymknęła się wcześniej. Co ty mówisz? Dziewczyny ją kryły. Jak przyszedł koordynator z tą swoją śmieszną listą, powiedziały, że jest w łazience. O kurde, to nieźle. I co, nie zorientował się? Wiesz, jak jest w trakcie koncertu. Tyle się dzieje, że on też nie ma na nic czasu. Sprawdza na początku, czy każdy jest na swoim stanowisku, a czasem nawet nie. Jak nie ma skarg, to się nie interesuje. A na bramkach jak przeszła kontrolę? Miała bilet i dowód. Nikt nie sprawdzał, czy jest w bazie Wolo. Tak myślałam, że Goguś nas tylko straszył. Oni na tych bramkach nie mają czasu na nic. Widziałaś tę masę ludzi i kolejki do wszystkiego? Pokazywała fotki, jakie zrobiła spod sceny. Dlatego tyle siedziałam z nimi po zamknięciu kas. Mówiła, że to masakra, jak tam się ludzie pchali jeden na drugiego. Zwłaszcza nastolatki. Ale fotki ma ekstra. I nakręciła, jak Q puszcza do niej oko. Masz ten filmik? Zapytałam. Wielki zielony smok zazdrości obudził się i szczypał mnie swoimi szponami. Nie, mówiła, że nikomu nie da. Opublikuje dopiero po wolontariacie. Nie chce ryzykować. No jak na kogoś, kto nie chce ryzykować, to grubo poleciała. Fakt, ale trochę jej zazdroszczę. Trochę? Ja bardzo. No, ja też. Ale gdyby było mnie stać na koncert, nie bawiłabym się w tyranii przy nim. Opowiadała, że pożyczyła kasę od znajomych na bilet. Teraz z Wolo ich spłaci. Niezła ryzykantka. Jak ona to utrzymała w tajemnicy, to ja nie wiem. Wiedziały tylko dziewczyny ze sklepiku, no i teraz ja. Ty to potrafisz wyciągać newsy. Dobrze jest cię mieć po swojej stronie. Ciarki przeszły mi po plecach. Wiedziałam, że zorientowała się, że Q mi się podoba. Miałam szczęście, że nie podejrzewała mnie o nic więcej. Spotkanie go było tak nierealne, że byłam poza wszelkimi podejrzeniami. Nawet kiedy rumieniłam się za każdym razem, gdy Q na mnie spojrzał, schodząc ze sceny.